Miód czy miód? Rękodzieło czy przemysł? Przeanalizujemy dzisiaj drogę miodu od kwiatka do naszej kuchni, a może nawet naszej apteczki. Jednak rozbijemy tę drogę na dwa tory, ten prostszy, bezpośredni od pszczelarza i ten bardziej skomplikowany, czyli od importera. I zaznaczmy, że nie będziemy w tym filmie brać pod uwagę fałszerzy i fałszowania. Ale na samym wstępie wytłumaczę, dlaczego miód i produkty pszczele są tak cenne dla nas i naszego organizmu. Pierwsze pojęcie, nauka, czyli apiterapia. Apiterapia nie jest oparta na wierzeniach czy zabobonach. To nie jest tak, że babka zielarka, szaman czy inny Harry Potter stwierdzili, że chyba coś w tym jest i trzeba to jeść. Nie. Choć już w starożytności czy średniowieczu odkrywano działania zdrowotne i nie tylko, odkryto również, że miód, woda, proces fermentacji może powstać napój zbawienny dla duszy i umysłu. Ale nie o miodach pitnych dzisiaj. Apiterapia jest nauką. Nauką wykładaną na uczelniach medycznych i farmacji. Czyli w XX i XXI wieku udowodniono działanie, wyszczególniono mikroelementy i związki prozdrowotne, przebadano i opisano ich działanie. Więc moc produktów pszczelich jest potwierdzona. Jest tylko jedno ale. Miód i produkty pszczele są wrażliwe na różne oddziaływania i przetwarzanie. W bardzo łatwy sposób miód może stać się zwykłym słodzikiem, zwykłym syropem glukozofruktozowym i o tym ten filmik. Drogę z kwiatka do słoika musimy jak najbardziej skrócić i ograniczyć. A więc przeanalizujemy drogę miodu, który na półce w naszej spiżarce będzie dwoma całkowicie różnymi produktami. Pierwsze, droga idealna. Pszczoły odwiedzają miliony kwiatów, z których zbierają nektar. W swoich wolach przenoszą go do ula i składają w plastrach. Nektar niemal w 80% składa się z wody, którą pszczoły muszą odparować. Gdy zawartość wody zostanie zredukowana, a nektar stanie się miodem, pszczoły zabezpieczają gotowy i dojrzały miód warstwą wosku. Gdy plaster poszyty jest w minimum 2/3 powierzchni, miód jest gotowym produktem i nadaje się do odebrania.
Mając gotowy plaster miodu, możemy zaproponować go Tobie, konsumentowi, na różne sposoby. Pierwszy, najmniej ingerując. Wyciąć z ramki kostki, przełożyć do szczelnego opakowania i konsumować. Miód z plastra jest kwintesencją pszczelarstwa, najsmaczniejszy i najzdrowszy. Miód z pyłkami, pierzgą, niebo w gębie. Witaminowy zastrzyk. Drugi sposób, miód wyciskany, czyli pod wpływem zgniatania wyciskamy miód do naczynia, wyciskamy go razem z pierzgą, pyłkiem i drobinkami wosku. Idealny, zdrowy produkt nadający się do spożycia od razu po znalezieniu się w naczyniu. Oczywiście można go rozlać do słoików. W miodzie tym zauważalne są większe drobinki rozgniecionej pierzgi, drobinki wosku i pyłki. Te zanieczyszczenia, w cudzysłowiu, nie są wadą, są zaletą. Są swego rodzaju witaminowym dopalaczem dla tego miodu. Trzeci sposób. Ramka z miodem odsklepiona z poszycia woskiem trafia do miodarki i siłą odśrodkową podczas obracania się wokół własnej osi miód jest wyrzucany na ścianki, spływa na dno, trafia na sita, aby pozbyć się grubszych drobinek wosku i pierzgi, trafia do odstojnika, w którym stoi do 2-3 dni, aby się odpowietrzył. Następnie rozlewany jest do słoików i trafia na nasze stoły. Małą, no bardzo małą wadą jest w tym przypadku to, że podczas wirowania w minimalnym stopniu może utracić troszkę związków lotnych, tak zwanych flawonoidów, co jednak nie wpływa na pogorszenie jakości. Miód ten jest uboższy w zawartość drobinek pierzgi, ale w dalszym ciągu zawiera pyłki kwiatowe, które wzbogacają jego zawartość w mikroelementy. Te trzy sposoby są najlepsze dla jakości miodów. Dzięki tym sposobom miód jest uważany jako eliksir zdrowia i zachowuje wszystkie właściwości, o których mówi nauka, czyli apiterapia. I powiem więcej, właśnie takie miody kupujecie bezpośrednio u niemal każdego pszczelarza. A teraz przeanalizujemy drugą drogę miodu do słoika, tą bardziej przemysłową, często miodu importowanego. Tak jak w pierwszym przypadku pszczoły zbierają nektar, który trafia do ramek i jest odparowywany przez pszczoły. Do tego momentu jest wysokiej jakości produktem, ale Już tu może pojawić się pierwszy problem. Miód odbierany na skalę przemysłową zawiera bardzo często podwyższoną zawartość wody i trzeba się jej pozbyć. Dlaczego? Bo może zacząć fermentować i wartość takiego miodu bardzo, bardzo spadnie. Oczywiście namnażanie drożdżaków, które odpowiadają za proces fermentacji, możemy powstrzymać i je uśmiercić, ale miód taki będzie mógł zostać sprzedany tylko jako przemysłowy, piekarniczy, do stosowania jako słodzik na przykład do ciast. Dlatego miód z podwyższoną zawartością wody od razu zostaje podany procesowi osuszania. Jednak takie odparowywanie wody nie pozostaje bez uszczerbku dla miodu, ponieważ ciągłe grzanie i mieszanie, aby woda odparowała, pozbywa się w miodzie pozytywnych substancji, właśnie tych fenoli. I nie jest to chwilowe odwirowanie, to jest długoczasowe, ciągłe mieszanie. Mieszanie, grzanie, grzanie, mieszanie. Tych substancji lotnych odparuje bardzo dużo. I to pierwsza strata wartości miodu. Kolejny proces to kilkunastokrotna dekrystalizacja. Miód zawiera glukozę, która uruchamia proces krystalizacji. Często już po kilkunastu dniach miód jest skrystalizowany, czyli twardy. Pasieki przemysłowe odsprzedają miód skrystalizowany do firmy przetwórczej, która musi szybko go zdekrystalizować, rozlać do beczek lub kontenerów transportowych. Następnie po długiej podróży miód trafia do odbiorcy hurtowego, który musi ponownie go dekrystalizować, przelać do kadzi, wymieszać z innymi miodami i rozlać do mniejszych pojemników lub słoików. Takim handlarzom zależy na czasie i proces dekrystalizacji miodu jest przyspieszany przez oddziaływanie podwyższonej temperatury, wyższej od dopuszczonej 40 stopni. Podwyższona temperatura zabija enzymy i wiele, wiele mikroelementów. To druga strata wartości odżywczych miodów. Kolejny proces to celowe przegrzewanie miodów. Tylko po co? Na całym świecie są różne normy na substancje dostające się do miodu. W krajach takich jak Indie, Chiny, Argentyna, Brazylia dopuszcza się substancje zakazane w Europie. Środki ochrony roślin na polach, które trafiają wraz z pyłkiem i nektarem do miodu. Wiele z tych krajów dopuszcza również stosowanie antybiotyków do zwalczania chorób pszczół. Obróbka termiczna, ale również inne procesy potrafią ukryć i pozbyć się tych substancji.
Co niestety wpływa również na jakość miodu i jego pozytywne oddziaływanie. Tak, mamy już trzecią stratę w miodzie. Przejdźmy teraz do procesu filtracji miodu. Filtracja. Po co? Znów pytanie, po co? Celem jest ukrycie kraju pochodzenia. Egzotyczne pyłki w miodach importowanych w naszym kraju wpływają na wartość finalnego produktu. Filtracja profesjonalnymi urządzeniami ukrywa kraj pochodzenia, a minimalna późniejsza domieszka do tego produktu dobrej jakości polskiego miodu z pyłkami występującymi na terenie naszego kraju pozwoli sprzedać to coś z znaczkiem produkt polski, miód z polskich pasiek, miód od polskiego pszczelarza. I co? Dalej mało? No to dodajmy jeszcze oddziaływanie temperatury i promieni słonecznych na kontenery, które leżakują na placach, w portach przeładunkowych, kontenerowcach i placach dystrybucji. Długie tygodnie podróży i ciągłe oddziaływanie. No i podsumowując te wszystkie procesy, niestety normy jakościowe miodu w Polsce opierają się na rozporządzeniu z 2003 roku. Oczywiście z delikatnymi aktualizacjami w późniejszym okresie. I normy te pozwalają na bardzo duże manipulacje. Dodanie do tej importowanej substancji małej zawartości dobrego polskiego miodu pozwala na osiągnięcie parametrów handlowych. Przykład: brak precyzyjnego określenia ilości pyłków w miodach odmianowych, zaniżona diastaza, zawyżona ilość HMF, rakotwórczej substancji, która powstaje po oddziaływaniu temperatury i promieni słonecznych. Brak wielu precyzyjnych informacji, które wpływają na jakość miodu. Przepisy nie uwzględniają apiterapeutycznych właściwości miodu, dlatego importowany słoik i wysokiej jakości miód z pasieki, polskiej pasieki na półce w sklepie mają tą samą nazwę – miód. Pomimo tego, że są to dwa całkowicie różne produkty, nazywają się tak samo. Przemyśl to.